Już się witałeś z Czerkorą. No. Już się z nią witałeś. Tu jest Czela. O, patrz, Czela zaraz na ciebie fuknie. No, mówiłam, że na ciebie fuknie. Czela cię nie lubi. Za młody dla niej jesteś. No, za młody, nie lubi cię. Fuka na ciebie, widzisz? Czerkorka cię lubi. O, a ty musisz skubać jej tu, obżerać jej paszę starą. Zostaw to, ale masz kantar uwalony. Chodź tu. Tu chodź, zostaw to. Chodź. Zobacz, jak ciemno. No. A, twoje ulubione światełka, nie? Bardzo się lubisz na nie płoszyć, tak. No. Idziemy kawałek na spacer? Chodź. <coughs> Chodź. No, spacerek, ale idziesz tam. Tam. Dalej. Nie na mnie. Tak. Daleko nie pójdziemy. Bo ty jesteś płoszek i mnie tu wywalisz zaraz. No. Tam stałeś kiedyś w tej stajni, no. I co? Chodź. Śnieżek ładny. Chodź. Chodź tu. Nie łaź po tych bruzdach tam. Się podbijesz i... Tu. No, o tak. Tu. Nie tam. Tu chodź. Tu jest Tina. Zostaw to. Tu jest Tinka.
Zostaw to. Fajna Tina. No. Zostaw. Tu. No chodź. A tu są twoje kumpele. O, tak. Alika zaraz pogoni Tinę. Mhm. Nowa kumpelka. Nowa kumpelka. To jest Aliczka. Tą znasz, tak. Mhm. Lubisz tak smerać to sianko, nie? Lubisz tak, tak smerać. To jest Cassie. Cassie też znasz. Tina cię ciekawi. I ty ciekawisz Tina. Zobacz. No. Tak? Tina ciekawsza. Tina jest uczesana. Dziewczyny też są wyczyszczone. No. O, Tina. Chyba buziaki jakieś tutaj. Widzisz, ile masz babek tu? Widziałeś, ile masz babek? No. Tak. Dobra słoma? Dobra, no. O, tak. Dobry sygnał, dobry. Och, ta Tina. Chodź. No chodź. Tu. Nie, nie, nie. Tu chodź, do siebie już. Chodź do siebie. Chodź. Chodź do siebie. Tu. Do siebie. Tak. I tu proszę obrót do mnie. Pięknie. Super koń. Super koń, super. Chodź, odepniemy, bo będę jechała do domku. No, super koń.
Dostałeś am, dziewczyny wyczyszczone. Ty też troszeczkę, chociaż tu ci się coś przyczepiło. O. Nie? Mój mm, słodziaku. Mój mm, słodziak. E, e, e. Nie wolno. Zdrajco, ty jesteś zdrajca. Na ciebie trzeba uważać, bo ty tu, ciu, ciu, a za chwilę mnie haps. Nie? Zrobiłaś swoje, to spadaj, nie? O, ja widzę już właśnie. Dobra. No, no, no. No, no, no. Tak, chrapeczki twoje. No. Idę. Do jutra, kochanie. Jutro przyjdę do ciebie. Pa. Poznałeś Tinkę dzisiaj. No, pa, pa.